Siema, tu sam hardkorowy selekcjoner Koksu mówi. Ha, mam dla was orędzie, bo wiem, jak naprawić polską kadrę. Dlatego mamy akcję na Facebooku Hardkorowy Koksu na selekcjonera. Znajdź i dołącz się. Będzie sto tysięcy, wysyłamy petycję do Bąka. Tak, no dobra, a teraz mam dziesięć pomysłów, jak poprawić grę. Po pierwsze, łyda hardkorowa musi być, no na pewno. Bicek też. Po drugie, jemy cztery stejki w dzień. Po trzecie, łyżka hyperpompa do każdej zupy. I nie będzie lipy. Po czwarte, więcej czasu na siłce, mniej kosmetyczki. Po piąte, kadra to zaszczyt. Gracie za darmo? No może za stejki. Po szóste, nie odpierdalamy lipy. Po siódme, trafiać piłką w bramkę. Kopiejemy ją jak ja Najmana. <laughs> I będzie dobrze. Po ósme, stawiamy się rywalom, a nie tylko kubki i klocki. <laughs> Po dziewiąte, robimy bary, żeby były mocne. Skoro jesteśmy wolniejsi, to przynajmniej damy, żeby się nie popychali. No tak, piłkarz musi być taki dziki jak ja. Tak. Po dziesiąte, na boisku nie ma opierdalania. Kurda. No chyba tyle. Powiem do następnego, żeby tam nie odwalić lipy. Narka. Yeah.